Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z PokeMMO. Dzisiaj mam dla was kilka nowych rzeczy. Pierwszą nową rzecz to jest nasz nowy Pokemon Shroomish, którego złapałem podczas trenowania Treecko naszego. No i mamy już go na 8. poziomie. Dostałem go chyba, znaczy zdobyłem go chyba na 4. bodajże, albo na 5. No i Shroomish jak Shroomish na razie. Ja mówiłem o nim w poprzednim odcinku bodajże, albo w... no jakoś ostatnio. I chciałem go, żeby mieć Brelooma, który jest potem wodno, roślinno walczącym Pokemonem, który się przyda na pewno na gym naszego ojca. I nasz Treecko, który ma już 15 level i ciupkę, ciupkę poziomu brakuje mu do levelu 16, a na 16 levelu co jak co, zostawiłem to, żeby było co oglądać podczas pierwszej ewolucji naszego Pokemona. Więc jeszcze zwiedźmy kolejną drogę, jaka jest to droga? Jest to droga 104. Przejdźmy się, tu mamy kwiaciarnię, za kwiaciarnią jeszcze mamy jakieś rośliny i mamy Pokemona, jakim jest Taillow, kolejny nowy Pokemon typu latającego. Chyba nie mieliśmy jeszcze Taillowa okazji spotkać. Bodajże nie. Co użyjemy? Oczywiście nasz Shroomish posiada Absorb, Tackle, Sunspore i Leech Seed. A Leech Seeda niech trochę się nasz Shroomish poleczy, bo w sumie chciałem go trochę już wyekspić i już zacząłem. Więc zaczynajmy walkę. Absorb. Myślę, że może dzisiaj nawet by się udało, jeśli dobrze pójdzie, to lidera pokonać pierwszego. Ale to wszystko zależy od tego, jak nam będzie szło podczas... bo mamy jeszcze kilku trenerów przed miastem kolejnym, których musimy pokonać. I nie wiem, czy szybko nam aż tak zejdzie, ale spróbujemy. Jak coś, to dłuższy odcinek będzie po prostu. No, Taillow ładnie nas bije. O, ale nam nic to nam nie robi. Pokonaliśmy Taillow. 33 punktów expa. Mało coś, mało, mało. Dobra, zmieńmy Treecko na pierwszego Pokemona. Urban Rumpla spotkaliśmy, więc no zniszczymy go generalnie i może będzie ewolucja naszego wspaniałego Treecko. Będzie Growlem już. I co? 46 punktów expa i tak jest 16 poziom. A co za tym? Ewolucja Treecko naszego wspaniałego. Popatrzmy, jak ewoluuje w Growla. Fary Cutter poznaje nasz Pokemon, ale nie możemy go... Szczerze mówiąc, nie chcę tego ataku, bo on w sumie jest słaby. Pięknie nam pokazuje się nasz Growl. Ale jak mamy przejść jeszcze dzisiaj pierwszego trenera, pierwszą salę, to zmierzajmy ku niej. Mamy kolejnego trenera, jakim jest. Kim jest pierwszy trener, którego spotkałem na tej drodze? Jest to... Nie zdążyłem przeczytać, ale ma Zigzaguna na 7. poziomie, który nie powinien sprawić żadnych kłopotów. Tak jak mówiłem, pada za pierwszym strzałem z Mega Draina. Bogaty chłopiec Winston. Tak, ty masz dużo pieniędzy, więc idź sobie stąd. Kolejna jakaś niewiasta. Kim ona jest? Kogo spotkamy w tym momencie? No i naszym oczom Haley. Mamy Lotada. O, Lotad na pewno był chyba jeszcze przez nas niewidziany. Jest to tryb wodno-roślinny, ale może go gdzieś spotkaliśmy. Ale użyjmy Mega Draina. No to oczywiście pada. 94 punktów. I Shroomish. Shroomisha, którego mamy też. Mogłem wysłać Shroomisha na Shroomisha. Byłoby ciekawie. Ale dobrze. Pokonaliśmy Shroomisha dwoma szybkimi atakami. Bardzo fajnie. Haley przegrała. Nie powinnaś walczyć. Każdy może czasami przegrać. I mamy tutaj dwie trenerki, czyli pierwsza podwójna walka w tej serii. Pierwsza, a jakże emocjonująca. Czyli Gina i Mia nas wyzywają. Seedot i Lotad. To jest tak jakby... To są dwie formy, znaczy dwa Pokemony, które nie można spotkać razem w jednej grze do złapania. Bo jeden jest w Szafir, a drugi jest w Rugby. Ale my na początku użyjmy... Nie. Absorba na Seedota, tak. Użyliśmy Mega Draina na Lotada. Lotad pada oczywiście za pierwszym strzałem. Shroomish dostaje poziom 9, fajnie, że tak szybko mu leci level. A Seedot nic, tylko oczekuje. A my użyjmy... No może szybkiego ataku na Seedota i tackle od Shrumisha. Zobaczmy jak... No, ale szybki atak Growla poradził sobie z Seedotem, nawet Shroomish nie musiał pokazywać swojego tackle. Dobra, dobra. Już mi się nie chce. W sumie moglibyśmy jeszcze zawalczyć z tym trenerem, ale zmienimy Pokemona, damy Shrumisha na początek, bo tutaj chyba goście ma Magikarpie. Tu pogadamy z babcią. Ona nam mówi o berach. Dostaliśmy często bery, fajnie. Ale zawalczmy teraz z tym rybakiem, który pewnie będzie miał Magikarpie. Bądź Tentacuela. Ale myślę, że Magikarpie to wszystko. Oczywiście, tak jak mówiłem, Magikarp. A nasz Shroomish powinien sobie bardzo dobrze poradzić z Magikarpiem. Tak jak mówiłem, za pierwszym strzałem. Ale będzie mało expa, bo Magikarp jest no słabym Pokemonem, nie oszukujmy się. Jest to Pokemon, który zna tylko Splash i nic innego. Tak jak mówiłem, nic nie zrobił nam. Dlatego... Ale wytrzymał Absorba naszego. No nieźle, nieźle. Nie spodziewałem się. No ale to wszystko, co mogłeś wytrzymać, więc Shroomish 25 kolejnych punktów. I kolejny Magikarp, już ostatni na 7. poziomie. Ale dalej Splash nic nam nie robi. Jaka szkoda.
Tam trochę zostało mu HP, więc on znowu splash, ale o dziwo Magikarp jest szybszy od naszego Shroomisha. Nie wiem, jak to może być możliwe, ale jest. Ale nasz Breloom już nie będzie na pewno wolniejszy od jakiegokolwiek Magikarpia. Ale musimy jeszcze poczekać, bo bodajże 20 level trzeba mieć Shroomisha, żeby ewoluował. Ale nie gadaj z nami, gościu, bo my się śpieszymy na walkę z liderem w sali w mieście, które się nazywa Rustboro City. Więc przejdźmy się do... W początku się przejdźmy, odwiedźmy Pokecenter w tym mieście. Następnie przejdziemy się... Co za klatki? Przejdziemy się zmierzyć z trenerką sali, z której która jest w tym mieście. Zobaczymy. Jest tutaj, mamy Gym, lider Roxana, Rock, typu Rock. No fajnie, mamy dwa Pokemony typu Grass, więc jej Pokemony o dziwo nie powinny nam sprawić żadnej trudności. A my, korzystając z okazji, potrenujemy sobie tutaj Shroomisha, który będzie super efektywny, miał ciosy przeciwko na przykład takiemu Geodude. Absorb i super efektywny cios. No Geodude słabiutko, słabiutko powiem. A Geodude jeszcze dostał uśpienie, więc... Ale to i tak nic mu nie dało. I dostaniemy 183 expa, przecież to praktycznie drugi level wpadł. No ale fajnie, fajnie. Jakiś dzieciak daje nam 160 dolców. Więc luz. Lecimy dalej. Kolejny... Czyżby to była podwójna walka? Nie, pojedyncza. A myślałem, że podwójna będzie. Jak nas tak złapali. No ale dalej będzie Shroomish walczył. Zobaczymy, co nam pokaże. Powinien tego Geodude zniszczyć jednym atakiem. I tak się też dzieje. Tak jak przewidywałem. Nasz Shroomish jest wspaniałym Pokemonem, który pokonuje Geodude jednym strzałem z Absorba. I kolejny Geodude na 8 levelu. Tak samo jak poprzedni powinien paść za pierwszym razem. Tak jest. Wspaniale. Co dalej? Koniec tego trenera. Shroomish zostaje 12 level. Świetnie. I chce poznać Mega Draina. Oczywiście, że nauczymy go. Myślę, że Stun Spore, który jest typem oczywiście roślinnym, ale on tylko paraliżuje przeciwnika, więc lepiej mieć damage jakiś niż tylko paraliż. I dalej. Co mamy z kolejnym trenerem zrobić? Oczywiście go pokonać. Młodzieniec Tomi. No, myślę, że Absorbem to tutaj powinno dalej pokonywać wszystkie Pokemony nasz Shroomish. Absorb 1. Geodude. No, ponad pół levela. Mamy kolejnego Geodude. Oczywiście jeszcze raz Absorb. I powinno się skończyć zwycięstwem. Tak jak mówiłem, skończyło się zwycięstwem. Nasz Shroomish zdobywa 13 poziom. Świetnie. Świetnie, bardzo się cieszę z tego powodu. Młodzieniec pada. A my się przejdziemy jeszcze na liderkę. Hello, I'm Roxana, Rustboro Pokemon Gym Leader. I became a gym leader so that I might able what at the Pokemon Training School in battle. Would you kindly demonstrate how you battle and with which Pokemon? Yes, of course. Pokażę ci, nawet jak lider przegrywa swoje walki przeciwko trenerom. Mamy Geodude na 12 poziomie. A to Mega Draina swojego Shroomish zademonstruj. Jeszcze krytek, więc wątpię, żeby Geodude mógł przetrwać. Nie przetrwał tego. Wiedziałem, że tak będzie. Dostajemy 220 expa. Świetnie. Nosepass. No, Nosepass, kolejny nowy Pokémon. Na 15 levelu. Nieźle, nieźle. Ale nasz Shroomish jest szybszy. Rock Tomb. O, nie trafił, świetnie. O, zmienia. Świetnie. Kolejny Geodude. Mega Drain. Powinien paść na strzała, tak jak mówiłem, pada. Myślę, że Shroomish powinien sobie poradzić z Nosepassem też. 14 level wpadł już. A zaczynał dzisiejszy odcinek z 8, już 6 poziomów. Świetnie. Nosepass ma Oran Berry, więc przywraca mu trochę z życia. Rock Tomb na nas używa. Nic to praktycznie nam nie robi.
Ale nam, no, szybkość zmalała. A my jeszcze critical hit wszedł, więc Nosepass spada za kolejnym atakiem. 346 punktów expa. I nasz Shroomish dostaje 15 poziom. Chce się nauczyć Headbutta. Myślę, że możemy to zamienić za taku. Jest dwa razy mocniejszy i przy tym ma 100%, znaczy trafienie na 100. Jak to nie rozumiesz? Dawaj odznakę i koniec. Rok tam dostaliśmy. No. Dobra. Pokonaliśmy pierwszego lidera. Więc cóż. Przejdźmy pod... O, co tu się dzieje? Ktoś pobiegł. Czy to nie był nasz przyjaciel z lasu, którego niedawno spotkaliśmy? Może i to był. Dowiemy się tego w kolejnym odcinku. Ja już zapraszam was do oglądania go i do subskrybowania kanału, lajkowania filmów i komentowania. To wszystko na dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Cześć.